Cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl kropka p l. Dziś, kontynuując konfigurację Windows Server dwa tysiące dziewiętnaście, chciałem przedstawić kroki potrzebne do skonfigurowania automatycznych aktualizacji naszego systemu. Konfiguracja będzie przedstawiona tylko z poziomu graficznego, więc na początek musisz uruchomić przystawkę G P Edit M S C. Najbezpieczniej jako administrator. W nowo otwartym oknie kolejno musisz wybrać Administrative Templates, Windows Component i na samym końcu Windows Update. I w prawym panelu konieczne jest zaznaczenie opcji Configure Automatic Update. Po kliknięciu dwa razy na tą opcję kolejno musisz zaznaczyć opcję Enabled, czyli włączone, i następnie wybrać opcje, które dostępne są z listy rozwijanej pod Configure Automatic Updates. Pierwsza opcja to Notify for Download and Auto Install. Druga Auto Download and Notify for Install. Kolejna Auto Download and Schedule the Install oraz Allow Local Admin to Choose Setting. Wybierz opcję pierwszą, czyli Notify for Download and Auto Install. Zaznacz opcję. Po wybraniu opcji numer dwa update'y systemu będą pobierane automatycznie i automatycznie będą instalowane. Natomiast nie do końca jest to dobra opcja, jeżeli będzie to maszyna typowo serwerowa, czyli będzie działała na niej jakaś usługa. Lepszą opcją jest wybranie opcji opisanej tutaj jako numer cztery, czyli Auto Download and Schedule the Install, dzięki czemu update'y zostaną pobrane, ale nie zostaną automatycznie zainstalowane, ponieważ tak jak dalej widzisz, opcja numer cztery pozwala na ustawienie schedulera, czyli harmonogramu instalacji. Zaznaczając opcję Install During Automatic Maintenance, możesz wybrać jakikolwiek dzień tygodnia, w którym ta aktualizacja będzie się instalowała. Powiedzmy, że chcesz, aby te, aktualiza-, te aktualizacje instalowały się automatycznie, ale tylko w niedzielę i, i to w określonej godzinie, czyli instalacja rozpocznie się o trzeciej rano. Takie podejście powoduje to, że ogranicza się prawdopodobieństwo, że nagle wejdzie jakaś aktualizacja szczególnie krytyczna i system będzie musiał ją zainstalować natychmiast po pobraniu. Więc tutaj za-, akceptuję to ustawienie, klikam OK do ustawień Windows Update and Security. I takie podejście po restarcie oczywiście spowoduje to, że te ustawienia wejdą w życie i w każdą niedzielę o trzeciej rano aktualizacje będą sprawdzane, pobierane.
i instalowane łącznie z restartem serwera, co również nie powinno przeszkodzić w normalnej pracy. Jeżeli chodzi o automatyczne aktualizacje, to tyle w tej lekcji. Zapraszam Cię na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.